Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj wyszła nowa postać, czyli Nani, więc zaraz sobie spróbujemy ją odblokować z wszystkich skrzynek, które aktualnie posiadam właśnie w Brawl Passie. Ale jeszcze zanim to zaczniemy, to zostawcie łapeczkę w górę. Każda łapka w górę to jeden procent szans, że wydropię dzisiaj Nani, więc zostawcie łapkę w górę, a wtedy wydropię Nani, serio, to działa naprawdę. Oraz oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków z Nani, ponieważ ścigamy się też z rostem, kto pierwszy wbije sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, to jest właśnie dodatkowa taka informacja, więc zostawcie subika, ponieważ Rost nas przegoniło pięćset subskrypcji, więc naprawdę bardzo mało nam brakuje już do niego, więc zostawcie subika. No i dobra, Nani już jest ok, wchodzimy sobie już za chwilkę w Brawl Pass. Jeszcze mamy tutaj do odebrania nowy event, dobra, mamy jakieś żetony i patrzcie, od czternastego poziomu aż do poziomu pięćdziesiątego drugiego mam skrzynki. No i mam nadzieję, że w tych skrzynkach kryje się gdzieś Nani. Dajcie znać właśnie, czy myślicie, że wydropi mi w Big Boxie, w Brawl Boxie, czy w Mega Boxie. Dajcie znać w komentarzach. No a my już zaczynamy otwierać, dobra, siedemnasty poziom, jakiś Brawl Box, no niestety nic, mega dużo golda będę miał, okej. Big Boxów też tu jest naprawdę sporo. Dwa Mega Boxy, czy tutaj będzie Nani? No nie, no serio, tylko bonus, dobra, jeszcze drugi jest, więc nie jest źle, okej, i co? Nie, no znowu tylko bonus, serio, masakra, dobra, otwieramy kolejne skrzynki, niestety nic, mamy już dwudziesty drugi poziom, no ale mam dużo tych skrzynek, więc myślę, że mi coś wydropi, okej, niestety znowu nic, nie no naprawdę, dziesięć gemów, dobra, Big Box to jest epic, to jak mi może nie wydropić epic, musi mi wydropić. Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, to ją zostaw, bo jak nie, to mi nie wyleci Nani, serio, to tak działa. Dobra, tutaj mamy Big Boxa za PowerPointsy, okej. No niestety nadal nic, kolejny Big Box i nic, dobra, jeszcze jeden Big Box, wow, du- dosyć dużo jest tych Big Boxów. Zbliżamy się już do Gale'a, za Gale'a chyba też jest Big Box. Yy, dobra, kolejny i no znowu nic, nie no naprawdę, dobra, otwieram tego, nic, serio. Dobra, teraz, no jak? Naprawdę? Ile czasu ja muszę jeszcze otwierać te skrzynki? Wejdźmy sobie w szanse, jakie mam, ok? zero pięćdziesiąt dziewięć, przecież to jest mega duża szansa, żeby wydropić takiego na niego, co tu widzicie. Dobra, lecimy dalej. Pina mam, więc spoko, pin do Gale'a. Właśnie chciałem go mieć, a czekałem aż Nani wyjdzie, więc nice. Big Box niestety nic, drugi Big Box i też nic, kurcze pieczone, dobra, Brawl Box też nic. Następnie mamy dwa Big Boxy, bo za PowerPointsy, dalej nic, ajaja, już mamy trzydziesty czwarty poziom, zostało mi dwadzieścia poziomów, już otworzyliśmy powo- połowę.
O nie, to się źle skończy chyba. Dalej nic, no nie mogę, ile ja już mam token doublerów. Dobra, zwykła skrzynka, niestety nic, dobra, następnie. Dalej nic, kurczę. Ajej, ale za chwilę dwa megaboxy, myślę, że z megaboxa jest wielka szansa, że mi wyleci. Dobra, otwieramy. Big box, niestety nic i teraz mamy megaboxa. Tylko sprawdźmy sobie, czy ktoś już sobie odblokował i wbił jakieś puszki, zobaczmy. Yy, tak, dwadzieścia najlepszy na świecie i szesnasty w Polsce, dobra. No i otwieramy te dwa megaboxy. Jest, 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 mam nani, dobra. To już będzie na sto procent nani, więc sobie klikamy i jest nani, pięknie, dobra. Jeszcze sobie zrobię teraz screena na pamiątkę tutaj, że odblokowaliśmy nani. No widzicie, udało nam się go wydropić w megaboxie. Szczerze mówiąc właśnie myślałem, że mi wydropi w megaboxie, ponieważ no z tego jest chyba największa szansa, nie? Znaczy no ogólnie szanse są takie same, tylko jak otwieracie jedną skrzynkę, to jest jakby zawartość jednego takiego wylosowania. Big Box to jest trzy takie losowania, a Megabox to jest aż dziesięć, więc najłatwiej jest właśnie z Megaboxa. No i dobra, otwieramy sobie jeszcze tę resztę nagród, aby mieć po prostu wymaksowanego nani. Nie wiem, czy mi starczy, ale chyba tak. trzysta power punktów, to jest naprawdę mega do-, dużo. Okej, kolejne. Jeszcze mamy teraz pina, nice. pięćset golda, po co mi ten gold? Ja mam chyba sześćdziesiąt ileś tysięcy golda, masakra. Okej. Wow, jaka fajna emotka z takim czerwonym tłem, nice. Dwa megaboxy znowu, dobra, sto dziewięćdziesiąt jeden punktów, ładnie. Teraz mamy dwieście, wow, pięknie. Jeszcze jeden pin, dwadzieścia gemów i dwa big boxy. Ile mamy już? trzydzieści dwa i ostatni. O, chyba wymaksowałem, dobra, sprawdźmy sobie. Yy, tak jest, wymaksowany jest, wow, nice, więc sobie ulepszamy go. Będę już miał go na dziewiątym poziomie, jeszcze jak będę miał gadżet i yy, Star Power, to na pewno zrobię odcinek, że wymaksowałem yy, na niego. No i wtedy będę już miał około dwudziestą piątą rangę na nim. Zaraz sobie go przetestujemy, zobaczymy, jak się nim kozacko gra. Yy, okej. No i tutaj mamy misję, aby zabić dwanaście osób na Duo Showdown. Już osiem mam, więc jeszcze cztery. Dobra, mamy w drużynie kogo? Nani! Wow, dobra, nice. Dwóch Nani w drużynie, będzie ciekawie. Y, tu mamy jakiegoś Barleya, no ja jestem ciekaw, jak mi się będzie tutaj grało właśnie tym atakiem. Wow, widzieliście to? Na dwa strzały zdjąłem Barleya, teraz Rico, ale dostał mocno. A i teraz nie trafiłem, ale powinien paść. Padł!
Co? Dobra, ulcik. Czy wlecę w tego El Primo? Dobra, dostał, nice. Wow, Brock za mną. Dobra, uciekam. Ale tu jest ciężko używać tego ulta, ponieważ trzeba jak najszybciej yy, walnąć kogoś. Zobaczcie, czy teraz trafię tego barl... No nie, no jak ja go minąłem? Ej, mega ciężko jest sterować tym ultem. Serio, na milimetry normalnie trzeba idealnie tam wejść w tą postać, bo inaczej nie traficie. Masakra. Dobra, to jednak nie będzie aż tak łatwo wbijać tego na niego. Mm, ale atak ma mega mocny. Zobaczcie, ściga mnie Bull, co ma dziesięć. Patrzcie, jaki damage dostał. No i leży. Co? Ja mam tylko jeden power... No teraz mam cztery, ale miałem jeden power cube'a, a on miał aż dziesięć i to wygrałem. Wy, ty, fy. Dobra. Nie no, jak ona nie dostała? <laughs> No nie no, kółko dookoła niej zrobiłem. Masakra. Ej, no naprawdę nie jest łatwo sterować tym ultem. Jak tym atakiem początkowym mi się wydawało, że będzie trudniej, ale no moim zdaniem jest łatwo, nie wiem. Zobaczcie, a nie zdążyłem zabić, ale i tak by dostał. No i zostaliśmy tylko na Dynamike'a, dostał raz, dostał drugi raz, no i leży. Nie, no to, to jest łatwe. Początkowy atak jest mega łatwy do sterowania, ale ult yy, ciężko strasznie jest sterować ultem, no serio. Ja po prostu przelatuję na milimetry obok postaci i to ją nie trafia, nie? Więc trzeba tak idealnie po prostu w nią. Będzie ciężko tym sterować, yy, ale dobra, zagramy sobie jeszcze, myślę, że z dwie giereczki, zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy teraz w teamie Rose, okej, tu mamy już dwie skrzynki. Aha, teraz nie tra- znowu nie trafiłem jak? Dobra, tam idzie Rico. Nie no, lagi serwerowe, kurczę, nie, dobra, padnę, sto procent padnę. Ajajaj, ale to tak jest, bo właśnie jak wyjdzie update, znaczy update, teraz nie wyszedł update, tylko wyszła nowa postać, ale mega dużo osób się loguje na serwery, no i przez to serwery też nie wyrabiają yy, i czasami można mieć jakieś lagi, więc to się nie martwcie, Supercell pewnie szybko to załatwi. Okej, zabiłem Szelkę, nice, tutaj jest ktoś, co ma dziesięć już, kto to jest? Penny. Dobra, Penny zaraz sobie zlikwidujemy, okej, ona już jest na strzała, tylko nie wiem, czy ona mnie nie ma na strzała. Dobra, dostała i ona nic nie robi. Dobra, nice. Zabiliśmy ją El Primo, oj, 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 oj. Gdybym grał na swoich pucharkach, to bym już padł od tego El Primo. No ale spoko, tak to jest, jak gramy na pucharkach dwudziestu około. Dobra, Karl też padnie. Yy, Okej, używam ulcika. Dobra, lecimy szukać tą osobę, co została. Dobra, minąłem to. Wow, jak to przyspiesza, ja nie ogarniam już, nie. Dobra, a ja jej nie <laughs> wyrobiłem na zakręcie tym ultem. Kurczę, jak ciężko jest w ogóle to opanować, masakra, ale tam widzieliśmy, że już jest kolcik.
Yy, dobra, powinien paść sobie, okej. Znowu jakieś lagi mam, no nie, ale dobra, wygramy to. Tak jest, bardzo ładnie wygraliśmy drugą gierkę. Pięknie, mamy już osiemnaście pucharków na Nani. Zaraz sobie lecimy z kolejnymi gierkami. Wrzucam wam ten odcinek i cisnę jak najwięcej pucharków na tej postaci. Zobaczymy, ile mi się uda dzisiaj wbić, więc wpadajcie na mojego Instagrama pandzia podłoga gaming, tam na pewno będziecie mieli post yy, albo normalny, albo na relacji i zobaczycie właśnie, ile pucharków dzisiaj mi się uda wbić na tej postaci. Okej, skrzynka już jest zniszczona. Powiem wam, że damage to ma po prostu ogromny. Yy, mega duży damage. Myślałem, że ciężej będzie trafiać tym atakiem właśnie podstawowym, ale tym atakiem jest, no nie wiem, dla mnie jest łatwo trafiać, zobaczcie. No teraz akurat nie trafiłem, yy, ale, ale zobaczcie, za chwilkę tylko tam podejdę. Na przykład taka Nita, no widzicie, od razu padła dwa tysiące trzysta damage'a, taki Poco idzie, no też dostał, o teraz znowu dostał i leży. Teraz się respi kto? Barley, dobra, Barleya to ja chyba ściągam na hita. Dostał teraz, ajajaj, troszkę źle tutaj wycelowałem. Yy, Okej, trzy teamy zostały, lecimy w tego Barleya, zobaczymy, czy w niego trafię. No nie, no znowu masakra, zobaczcie, jak ja blisko koło niego przyszedłem, dosłownie jedną kratkę obok. Jeden krzak obok przeleciałem i on nie dostał tego. Dobra, gdzie on jest? Tutaj jest, schodzi na strzała bardzo ładnie. Yy, trzy teamy nadal są, mój teammate padł, okej. Wow, co tam się dzieje? Dobra, showdown. Yy, Bull oraz Daryl, no Daryl, oj, nie padł, skurczybyk. Ładnie, mało mu brakło i by leżał. Teraz może Bull dostanie, okej, i chyba powinien paść. Yy, dobija go ta Rosa. Nie no, jednak nie jest tak łatwo trafiać, jak to mówiłem. Ale nie jest jakoś trudno, no myślałem, że będzie gorzej. No i dobra, on powinien paść. Pięknie. No i jeszcze ulcik sobie leci. Wow, nice, ładnie to wygląda. No i mamy trzy giereczki z rzędu wygrane bardzo ładnie. dwadzieścia siedem pucharków już ląduje na moim koncie. Na tej oto postaci mamy już ile pucharków? dwadzieścia sześć tysięcy. Codziennie wbijam trzysta pucharków. Dzisiaj wbiję chyba z osiemset na tej postaci. No i zapraszam was jeszcze oczywiście do naszego klanu The Farell Team. Przyjmujemy od dwudziestu tysięcy sześćset, więc jeżeli macie tyle pucharków, to zapraszam. A ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek właśnie wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!